Dzień dobry, dzieci. W związku z tym, iż mamy już wiosnę i za oknem tak pięknie świeci słońce, to jeśli macie ochotę, zapraszam Was do wykonania wraz ze mną świetlicowej pracy plastycznej pod tytułem Kolorowe motyle. Dobrze, więc do wykonania tej pracy potrzebne nam będą kartka papieru formatu A4, czyli taka kartka od bloku rysunkowego lub technicznego, klej, nożyczki, kawałek wstążki, może być to również nitka bądź wełna, nie ma to znaczenia, w zależności od tego, co macie akurat w domu, filiżanka, kubek lub szklanka oraz ołówek lub długopis. Dobrze, no to zaczynamy. Kartkę formatu A4 zabieramy i wybieramy sobie jeden róg, na przykład ten, i składamy go w ten sposób, aby dwa boki, tutaj ten oraz ten, nachodziły na siebie. Zobaczcie. Czyli nie za daleko zginamy oraz nie za blisko, ale w taki sposób, aby te boki na siebie równiutko tutaj nachodziły. I zobaczcie, powstał nam trójkąt. To teraz bierzemy do ręki nożyczki i odcinamy pozostałą część, gdyż ona nie będzie nam już potrzebna. Kartkę rozkładamy i zginamy ją ponownie, ale w taki sposób, aby bok pokrywał się z bokiem z drugiej strony. Powstaje nam prostokąt. Zginamy jeszcze raz w taki sposób, aby powstał nam kwadrat. Zobaczcie. Tutaj mocno zaginamy.
To teraz rozkładamy kartkę z powrotem i zobaczcie. Zgięcia, które teraz zrobiliśmy, utworzyły nam 4 kwadraty. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. To teraz bierzemy do ręki nożyczki i wycinamy powstałe kwadraty. Czyli tniemy po liniach zgięcia. Dobrze. Odkładamy nożyczki. Dwa kwadraty odkładamy na bok, a dwa sobie zostawiamy. I teraz bierzemy przygotowaną filiżankę lub szklankę. Bierzemy długopis i odrysowujemy koło na jednym kwadracie oraz na drugim. Bierzemy do ręki ponownie nożyczki i wycinamy narysowane koła. Dobrze. Czyli mamy teraz dwa kwadraty oraz dwa koła. To teraz zabieramy kwadraty i wybieramy sobie po jednym rogu w każdym kwadracie. Nakładamy na niego klej i przyklejamy koło. Tylko uwaga, nie tak, aby koło było po boku kwadratu, tylko równo na środku tego kąta. Zobaczcie. W ten oto sposób. Raz i z drugim kwadratem robimy to samo. Wybieramy sobie jeden kąt, ja wybieram ten, nakładamy klej i przyklejamy na środku tego kąta koło.
Zobaczcie, powstały nam takie elementy teraz. Więc zabieramy jeden z nich i zaginamy tutaj od strony koła kawałek, zaginamy taki pasek grubości około pół centymetra. Odwracamy na drugą stronę element i zaginamy również pasek o tej samej grubości. I tak naprzemiennie składamy cały element w taki wachlarz lub harmonijkę. O. Zaginamy. Mocno zaciskamy cały ten wachlarzyk. Dobrze. I teraz bierzemy drugi element i robimy z nim to samo. Czyli zaginamy cienki pasek grubości około pół centymetra. Tutaj od strony koła zaczynamy. I z drugiej strony elementu również zaginamy. Przewracamy jeszcze raz na drugą stronę i tak zaginamy cały element. Dobrze. To teraz powstałe elementy zginamy na pół. Tutaj bardzo mocno przyciskamy, by zgięcie było widoczne. Drugi element również zginamy na pół.
Również bardzo mocno tutaj przyciskamy. Dobrze. Zabieramy kawałek wstążki. I wiążemy na pierwszym elemencie w miejscu zgięcia oraz na drugim elemencie w miejscu zgięcia. Odcinamy pozostałe końce wstążki. Tutaj również odcinamy pozostałe końce wstążki, już one nie będą potrzebne również. I rozkładamy motyla. Proszę bardzo. O, jeden. Oraz drugi. Rozkładamy te wachlarzyki oddzielone wstążką od siebie i powstaje nam w ten sposób drugi motyl. Dziękuję. Mam nadzieję, że praca plastyczna Wam się podobała i życzę Wam miłego dnia. Do widzenia.